Cześć kochani! Nie wierzę, że robię to kolejny rok z rzędu i to w takim towarzystwie. Dwunastu nauczycieli z kursów do matury zgodziło się udostępnić Wam planery planujące naukę do egzaminu dwa tysiące dwudziestego szóstego krok po kroku. I tak, to są te kultowe planery, o których zawsze głośno w sieci, bo macie tam konkrety, najważniejsze kwestie i dzięki nim wiecie, od czego zacząć. Mało tego, macie wszystko podzielone dokładnie i wiecie, co robić dosłownie w danym tygodniu. Więc widzimy się szóstego września o godzinie dziesiątej Mamy Polski. Zapiszcie się koniecznie na te zajęcia, one są zupełnie bezpłatne, tak samo jak i planery, ale warunek jest właśnie jeden. Zapis, bo dzięki temu dostajecie link do spotkania, no i oczywiście materiały z zajęć. Będzie mi bardzo miło móc wyprawić Was w tę maturalną podróż, no bo wiecie, jak to jest, co zazwyczaj różni ludzi, którzy zdają maturę z polskiego na plus dziewięćdziesiąt procent od innych. No właśnie to, że oni mieli plan nauki i ten plan nauki ja Wam właśnie za zero złotych wręczę. A zatem do zobaczenia szóstego września o dziesiątej.